Oblicz osiem tysięcznych do potęgi jednej trzeciej razy pierwiastek trzeciego stopnia ze stu dwudziestu pięciu. No to tutaj tą potęgę jedną trzecią możemy zamienić na pierwiastek trzeciego stopnia, korzystając z tego pierwszego wzoru. Czyli będzie pierwiastek trzeciego stopnia z ośmiu tysięcznych. I teraz razy, no i pierwiastek trzeciego stopnia ze stu dwudziestu pięciu już możemy policzyć, bo to będzie pięć. No i teraz pierwiastek trzeciego stopnia z ośmiu tysięcznych to będą dwie dziesiąte, czyli mamy dwie dziesiąte razy pięć, więc wynik to jeden. Drugi przykład, cztery do potęgi minus jedna druga plus osiem do potęgi minus jedna trzecia. To na początek ogarniemy te ujemne, czyli pamiętamy, że ujemne potęgi odwracają nam liczby, czyli tak naprawdę będzie tutaj jeden przez cztery do jednej drugiej plus jeden przez osiem do jednej trzeciej, czyli skorzystaliśmy z tego ostatniego wzoru, czyli będziemy mieć tak. Teraz zamieniamy te potęgi na pierwiastki, czyli tutaj mamy potęgę jedną drugą, więc to będzie pierwiastek stopnia drugiego, czyli będziemy mieć jeden przez pierwiastek z czterech plus jeden przez, i tam jest potęga jedna trzecia, więc będzie pierwiastek stopnia trzeciego z ośmiu. Dobra, czyli to będzie jedna druga plus jedna druga, czyli wynik to jeden.